Płyniemy na Copacabanę, zaraz tu wjeżdżamy na prom, takie promiki są i zaraz tu wjeżdżamy. Tu jest jakaś miejscowość?
Miejscowość jest taka, że nie wiadomo jaka, bo człowieka nie interesuje to, jaka jest miejscowość. Ważne, że jest rzeka, jezioro Titicaca. I stąd musimy przepłynąć, tam jest chyba z 1,5 kilometra, czy kilometr z hakiem, na drugą stronę. I czekamy na takie drewniane łódki, co nas przywiozą. Ciekawe, ile kosztuje. Mówią w Overlanderze, że 40 za samochód boliwianów, 20 zł. Za motor 20 boliwianów, 10 zł. Zobaczymy, ile nas będą chcieli skroić. Ale to są uczciwi ludzie, także liczmy na to, że będzie dobrze. Ale tu płytko jest. Prom nie jest pierwszej młodości, ale z drewna, więc nie utonie raczej. Przecieka wszędzie i takie wielkie deski poukładali, żeby wjeżdżać na niego.
Lago Titicaca, najwyżej położone żeglowne jezioro w Boliwii i Peru, na granicy pomiędzy Boliwią i Peru. Właśnie tam jedziemy, płyniemy promem, przeprawiamy się. Wszystko będzie dobrze, tylko wysokość duża, 3800 to trochę za wysoko dla mnie, bo problemy z oddychaniem są. No, ale myślę, że jakoś damy radę.
Niektórzy też oprócz choroby wysokościowej mają chorobę morską, jak widać na załączonym obrazku, proszę bardzo. Choroba morska w pełnej krasie. Nie to jak wilki morskie, my wszyscy, panowie, nie? Kobiety są delikatną płcią i trzeba się nimi opiekować. Szczególnie w długiej podróży. Dobry wieczór. Witamy na naszych apartamentach. Tam się gotuje. To jest sypialnio, kuchnio, jadalnio, kanapa. Tu, gdzie ja siedzę, jest sektor kierowniczy.
Tam jest sektor gospodarczo-żeński na dzień dzisiejszy, na wieczór.
Wykonawczy.
No. A żeby taką fajną ciekawostkę jeszcze, nie wiadomo czy coś widać, to o tu mamy ogrzewanie specjalistyczne. Dzisiaj takie zamontowane, bo jesteśmy na kempingu na Copacabanie, niedaleko, i prąd mamy obok, a w nocy ma być -3. Znowu.
A Webasto nie zadziała.
Webasto nie zadziała, bo jesteśmy na 3770 chyba. I dlatego, o, proszę bardzo, gotujemy kolację. Smacznego wszystkim życzymy. Spacerujemy główną uliczką od jeziora Titicaca do góry w Copacabanie. Czekamy na bilet, znaczy nie na bilet, tylko kupiliśmy bilet, czekamy na łódkę na wyspę Isla del Sol, na wyspę. No to oczywiście feria turystyczna, wszystko co tylko może być, miks boliwijskich tutaj zwyczajów, trochę turystów i pogoda bardzo ładna. Cały czas słońce. Za 2 miesiące już nie widzieliśmy deszczu. Ktoś się pytał gdzieś na naszym fanpage'u. Deszczu nie było od 2 miesięcy. Tak to bywa w Boliwii. A co to jest?
I tak najlepsze jest bita śmietana z Coca-Colą albo bita śmietana z piwem. Ja mówię pas.
Ja bym spróbował, ale pewnie mnie upije to piwo, więc raczej nie. Płyniemy łódką już godzinę 10, jeszcze 10-15 minut na wyspę del Sol. Tam z tyłu głęboko za nami Copacabana. Już schowała się za wybrzeże. Potem będziemy trochę chodzić na wyspie, co mnie za bardzo nie cieszy, ale co zrobić? Dopłynęliśmy, teraz trzeba będzie się wspinać, tak jak mówiłem, to nie jest łatwe, ale poświęcę się, żeby wejść na samą górę tam gdzieś, cholerę, nie wiadomo gdzie ta cholera jest, tam u samej góry, więc się poświęcę i wejdę, żeby nagrać wam kawałek skrętki na tamte góry z wysokości.
A propos tego tutaj, to widać, że jestem już w temacie południowoamerykański, sombrero takie, nie sombrero, bo to meksykańskie, ale takie kowbojskie bardziej. Pasujące tutaj do anturażu Isla del Sol. Tak? Oczywiście. No to takie żarty. Będziemy szli z przewodnikiem, żebyśmy się nie zgubili, bo straszliwie skomplikowane i ten.
Nie, żebyśmy się nie... Nieprawda. Będziemy szli z przewodnikiem, żeby się jak najwięcej dowiedzieć i żeby móc zadawać pytania.
Pytania zadawać, to jest bardzo słuszna koncepcja. Będziemy zadawać pytania. Będziemy zadawać pytania.
Isla del Sol, Tiwanakuta, pierwsza kultura, która tutaj była, później Inkowie przejęli wyspę, a teraz mieszkają tutaj lokalni, raczej Aymara, ale wszystko już jest tak pomieszane, że w głębi wyspy mieszka inne plemię i tam nie można teoretycznie póki co wchodzić. A poza tym jest przeuroczo. W oddali wyspa Sol de la Luna, wyspa Księżyca. Księżyca? Księżycowa?
A dalej wulkany.
Też pięknie, tam właśnie muchery, kobiety były trzymane. To muszę doczytać, bo tego jeszcze dokładnie nie wiem. A ludzi pełno, turystów pełno. Ale jest pięknie. Tylko wysoko. A, jeszcze tam w oddali, tam, szczyt Illimani.
I my idziemy tu takim zboczem z skarpą taką wzdłuż zbocza do tego drugiego portu, bliżej Copacabany. Skąd będziemy wracać z powrotem na kontynent. Chyba tak?
Tak jest.
Tak. Teraz jesteśmy na wyspie, a dookoła morze. Jakie morze?
To jest Lago Titicaca, czyli jezioro Titicaca.
Najwyższe żeglowne położone jezioro na świecie.
Najwyżej położone na świecie jezioro żeglowne.
To już mówiliśmy, ale mówimy jeszcze raz.
Ale to tak pięknie brzmi.
Jesteśmy w jaskini, gdzie jest serce pumy. Jak się go dotknie, to człowiek ma większe szczęście i nabiera siły chyba, sprytu, prędkości pumy. Więc dotykamy go bardzo namiętnie.
Todo. Kto tu przyszedł w ten burdel?